Dzień dobry Państwu. Tragifarsa komunikacyjna. O co chodzi? Otóż linie autobusowe trójka i szóstka mają być zawieszone, mają być zawieszone, przepraszam, a linia siedemnastka ma mieć skrócony bieg. Co to znaczy? Otóż te wszystkie trzy linie zahaczają o gminę Redzikowo, dawną gminę Słupsk. I teraz, drodzy Państwo, okazuje się, bo informacje uzyskaliśmy z M Z K, próbowaliśmy się dowiedzieć czegoś w ZIM-ie, w, u prezes y, y, M Z K obecnej. Okazało się, że pani prezes powiedziała, iż ona nic na ten temat nie wie, że Z I M się zajmuje strukturą komunikacji, że to Z I M tym zarządza, ona świadczy tylko usługi. W ZIM-ie powiedziano nam, że to jest wyssane z palca, że to jest, jak to się mówi obecnie, fake news. Nieprawda. Informowaliśmy się też w gminie Redzikowo. Pani wójt była mocno zdziwiona. Powiedziała, że ona o tym nic nie wie. Nawet yy, pytała się pracownika, któremu bezpośrednio to podlega. Także wyszło, że nie, też nic nie wie. Natomiast informacje pewne, które dostaliśmy od, powiedzmy, ludzi z M Z K, mówią, iż pani prezes na zebraniu z załogą odczytała pismo, w którym, powiedzi- w którym było powiedziane, iż linia numer trzy i numer sześć będą zawieszone, a linia numer siedemnaście swój bieg będzie kończyć na rondzie przed Włynkówkiem i będzie zawracać. I teraz, drodzy Państwo, trójka to jest ta linia, która idzie do Krępy Słupskiej, później przez Kusowo, Głobino wraca do Słupska. Linia numer sześć to cmentarz. No i zahacza też o Bierkowo. Natomiast siedemnastka jechała do Strzelina Strzelinka. I zawieszenie trójki szóstki tłumaczy się tym, że będzie most, yy, wiadukt kolejowy, przepraszam, rozebrany na ulicy Szczecińskiej Tuwima. To, co kolej planuje tam swoje modernizacje, no i będzie to nieczynne przez parę miesięcy. No ale, ale przyjechać można innymi nitkami. To znaczy, że co, że jak tutaj ten most będzie rozebrany, to zachodnia część będzie odcięta od komunikacji? To już nic tam nie pojedzie? Bo nie? I teraz jest tak, pani wójt była mocno zdziwiona, powiedziała, że jej nikt nic nie powiedział i jak to jest, że tak znienacka, mało tego, w połowie roku szkolnego, gdzie wiadomo, że z i z Krępy, z Kusowa, z Głobina dojeżdża młodzież do szkół w Słupsku średnich, zawodowych lub innych, że z Bierkowa też młodzież dojeżdża komunikacją miejską, tak? Wiadomo, że gmina będzie postawiona pod ścianą i wtedy będzie musiała skorzystać z oferty prywatnego przewoźnika. A jakiego, to już się wszyscy mogą domyślić. Natomiast siedemnastka, która jeździła do Strzelinka i, i okazało się, że jest niedochodowa, co jest nieprawdą. Z tego, co, jakie uzyskaliśmy informacje od pracowników M Z K, to jest dochodowa i bardzo dochodowa i mo- może o to chodzi. Że prywatny przewoźnik obsługujący linię do Ustki sobie przy okazji zboczy troszkę i nabierze pasażerów, co by mieć pełne kursy. Drodzy Państwo, i teraz yy, są dwie sprawy. Po pierwsze, pani prezes M Z K i pracownicy Z I M u kłamali. Nazwijmy rzecz po imieniu. Nie, że się mylili, że ym, wprowadzali w błąd, kłamali. Pani prezes stwierdziła, że nic o tym nie wie, a to przecież ona odpisało to, odczytała, przepraszam, te pismo załodze. To nie wie, co czyta? No taka miała być sprytna, operatywna, a nawet nie wie, co czyta. Zapomina tak szybko. Natomiast Z I M z geniuszami, którzy tak organizują pięknie te linie, że one zapętlają się, chodzą w różne strony i w ogóle, też nic nie wiedział na ten temat? Nie wiedzieli, że wysłali takie pismo do M Z K? Zapewne wszyscy wykonywali dyspozycję pani K D W. No co mają zrobić? Przecież im każą. Tak? Będą się tak tłumaczyć. Musieli. Natomiast druga sprawa to, że to jest działanie na szkodę spółki miejskiej.
To jest jedna rzecz. Dlaczego? Dlatego, że tracimy dochodowe linie. Z tego, co się dowiedzieliśmy, wszystkie te trzy linie miały obłożenie. No wiadomo, linie podmiejskie, nie jeżdżące co piętnaście minut, zawsze będą zapchane. I teraz, drodzy Państwo, widać, że pani K D W swoje zamiary realizuje, jak to się mówi, na chama. I to pchanie tej nowej olimpijskiej i sprawa M P Z-u, Starego Rynku przy tak biernej mocno postawie radnych, a teraz dożynanie spółki miejskiej. No i coś ktoś z tym powinien zrobić. Nie liczymy na te niemoty z rady. Liczymy, że przy wyborach ich pogonicie. Tym ludziom się nic nie chce. Gdzie są kandydaci na prezydentów z tych partyjnych ugrupowań, którzy by chociaż poudawali, że los miasta leży im na sercu? Gdzie? No, odezwali się chociaż w jakiejkolwiek kontrowersyjnej, istotnej dla miasta sprawie. Radni się pałują nad jakimiś duperelami, nazwijmy rzecz po imieniu. Produkują się zbędnie. Powoduje to chaos i rozmydlanie całego, całej sesji. Natomiast tam, gdzie powinni dzioby otworzyć, milczą. Niestety, takich sobie wybraliście. Ale każdy popełnia błędy, tylko żeby ich nie popełniać stale. Uważamy, że z tej konfiguracji rady, jeżeli to dla radnych yy, za trudne słowo, to mówię, że to nie jest obraźliwe, ze składu, no, to już będą wiedzieć. Z tego składu tylko jedna osoba, w porywach dwie, zasługują na zaufanie mieszkańców. To znaczy, że mogliby być radnymi w drugiej kadencji. Reszta won. Ludzie zbędni. Ba, szkodzą, szkodzą miastu. A teraz może ktoś z tych orłów złoży zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa, to znaczy działanie na szkodę spółki miejskiej. No, czekamy. No, wszyscy krzyczący aktywni. Ruszcie się. Dziękujemy.